Hello, hello kochani, 18 lipca, wtorek. To oznacza tylko jedno, że jutro obchodzę swoje 31. urodziny. Jestem z Miłoszkiem, zobaczcie, tam sobie już skaczę po samochodzie u moich rodziców, bo mama dzisiaj zajmuje się Miłoszkiem w czasie, kiedy Hania jest w przedszkolu, bo jedno to, że mam rzęsy, idę na rzęsy, bo już praktycznie ich nie mam, a potem mam bardzo dużo do zrobienia, no bo jutro mam te urodziny i je wyprawiam, ale potem ciąg dalszy. Wróciłam z rzęs, od razu człowiek inaczej wygląda. Muszę jeszcze umówić się na brwi, bo to potem tak, wiecie, dziwnie wygląda, te brwi takie jaśniejsze, bo teraz nie są niczym pomalowane, a rzęsy takie czarne. Ale to już po urodzinach. W każdym razie jest godzina 12:24, a około 13 odbieram Hanię z przedszkola, a ja jestem w czarnej D, za przeproszeniem, nie będę tu brzydko mówić, ale udało mi się przynajmniej pojechać do sklepu. Część zakupów, te, które musiały być już w lodówce, są pochowane, a tu jest reszta, chociaż nie, bo jeszcze byłam u Kusia dzisiaj po krupnioki. Proszę bardzo. Oczywiście będą krupnioczki, no pokażcie się krupnioczki. Krupnioczki będą z kapustą kiszoną. Kapusta tam gdzieś jest, bo tu są jeszcze inne zakupy moje. Swoją drogą uwielbiam te budynie z Lidla, bardzo są smaczne. Kupiłam też na wypróbowanie taką sałatkę, dwie sałatki, bo jedną sobie przygotuję, a drugą po prostu, żeby już nie mieć tyle roboty, to kupiłam. No nie wiem, to są ziemniaki z jakimś sosem, do tego jajko i ogórek. Wydaje mi się, że będzie ok. A czemu w ogóle wpadłam na to, żeby jechać do Lidla, szukać tam jakichś sałatek, tym bardziej z ziemniakami? Bo mój tata, jak był ostatnio w Holandii na tym wyjeździe takim męskim, no to mówił, że jedli tam do grilla właśnie taką sałatkę z ziemniakami z Lidla i była naprawdę bardzo dobra. Okazało się, że to jednak jest coś innego. Kupiłam jakąś inną sałatkę, ale mam nadzieję, że będzie tak samo dobra. Innej u nas nie było. Możliwe, że w Holandii jest inny asortyment. Właściwie to nie wiem, jak to jest w tych sklepach, bo jak kiedyś byliśmy za granicą, to na przykład w McDonaldzie są inne produkty, inne dania, więc może w tych sieciówkach też jest tak samo i tak czy inaczej nie dostałabym tej samej sałatki, która była w holenderskim Lidlu. Nie wiem. W każdym razie mam nadzieję, że ta będzie tak samo pyszna, jak tata zachwalał tamtą. No, a teraz naprawdę biorę się do roboty, bo mam w sumie takie pół godziny, żeby tu coś ogarnąć. Jeszcze ciasto muszę zrobić, bo zamówiłam sobie tartę z malinami i stwierdziłam, że drugie ciasto sama zrobię i to będzie ten mój popisowy sernik z Thermomixa. Ale ja chyba powinnam zacząć od początku, że jutro z okazji moich urodzin po prostu organizujemy takiego grilla. Oczywiście najpierw będzie kawka i ciastko, a potem będzie grill. Będą kiełbaski, szaszłyki, które muszę zrobić, ale już wszystko jest kupione, tak jak widzieliście na stole, tu jest kupa rzeczy, kupa zakupów i co będą kiełbaski, krupnioki i szaszłyki. Mam nadzieję, że goście będą zadowoleni, a ja naprawdę już teraz nie gadam, bo mam Pełne ręce roboty, a czasu stanowczo za mało. Coś mi się wydaje, że dzisiaj zabiorę nockę. Produkcja szaszłyków na jutrzejsze urodzinki się rozpoczyna. No trochę tego krojenia i nabijania będzie w każdym razie. Zobaczcie, wszystko w miarę idzie zgodnie z planem. Sernik mój popisowy <laughs> z Thermomixa już w piekarniku. Zostało 58 minut. Przed chwilą go włożyłam, bo on tak 65-70 minut. No i potem jeszcze tylko polewa i będzie super. Mam nadzieję. <laughs> Uwaga, uwaga, godzinę później. Mamy wszystko już pokrojone, przyprawione. Jest cebula, pieczarki, cukinia, oczywiście kurczak i papryka. Teraz tylko jeszcze kolejna godzina i będą szaszłyki. <laughs>
Dwie Paulinki.
Składają się szaszłyki. Wiecie, jedna godzina było ten krojenie, a teraz szybciej idzie, nie? Ile to robię teraz?
No.
Może jakieś 10 minut?
No może tak.
No i już się tak pojawiają.
Popatrzcie, jaka cukinia wielka.
No.
No. No mam nadzieję, że gościom będzie smakować. Nie?
Mhm.
A kiedy będą twoje urodziny?
Jutro.
Jutro.
No jutro.
Dlaczego? A kiedy będzie jutro?
Jak pójdziesz spać, się obudzisz, to będzie jutro.
Dzisiaj?
No jak dzisiaj pójdziesz spać, obudzisz się rano, to już będzie jutro. Już mama będzie miała urodzinki, haha. I znowu kolejny rok i kolejny rok starsza.
I potem wakacje.
<laughs>
A co, już masz coś zaklepane? Jakiś wyjazd? Gdzie?
Gdzie jedziesz?
Na wakacje.
A gdzie?
A!
Do Chorwacji. <laughs>
Spoko, Haneczka, jak nam fundujesz i zabierasz, to my chętnie z tatą, nie?
No.
Jak na lato. No kochani, chciałam wam powiedzieć, że to jest mój szczęśliwy dzień. Pamiętacie, jak otrzymałam od Haneczki, od Miłoszka prezent z okazji Dnia Matki? Masaż. I właśnie dzisiaj się na niego wybieram, a właściwie za chwilę, bo o godzinie 19 Mateusz został z Haneczką i z Miłoszkiem, a ja, taka piękna przyjemność mnie czeka. Już podjechałam pod salon i zaraz biegnę, bo jest za 10. I to będzie taka, wiecie, taka uczta dla duszy i dla ciała. No bo dla duszy, bo przez pół godziny nikt nic nie będzie chciał, nikt nic nie będzie gadać, będzie cisza, to mózg sobie odpocznie. A dla ciała, bo ja mam problemy z kręgosłupem, właściwie nie z kręgosłupem, ale mnie strasznie tu właśnie w odcinku szyjnym mięśnie mi się spinają. Czasem się robią jak kamień, to strasznie boli i wiem, że podczas tego masażu to będzie taka ulga i po nim również, więc już się nie mogę doczekać. No i wiecie co, ja w sumie nigdy nie wspominałam chyba za bardzo o tych moich bólach, no bo inaczej tego nazwać nie można. Właściwie to występuje właśnie tylko w tym odcinku tu szyjnym i tu właśnie najbardziej przy łopatkach.
Ewidentnie są to mięśnie, bo to czuć, jak one się robią takie twarde, kiedy na przykład Mateusz też, bo często mnie masuje właśnie, bo go proszę, bo czasem ten ból jest nie do wytrzymania i kiedy on mi to zaczyna rozmasowywać, to te mięśnie trochę puszczają i to przynosi ulgę. Nie wiem, z czego to jest, może to są jakieś nerwobóle albo na stres reakcja, ale w sumie nigdy nie zauważyłam, żeby to się jakoś nasilało właśnie w jakichś momentach stresowych, tylko po prostu nagle się pojawiają, później znowu ich nie ma i znowu są. I to tak wiecie. Sama nie wiem, nigdy tego nie badałam, nie byłam z tym u lekarza, nie wiem, co to może być. Na razie z tym żyję, bo aż tak bardzo uciążliwe to nie jest, ale są takie dni, że naprawdę bardzo boli i wtedy jest to uciążliwe. Nawet nie mogę czasem zasnąć i właśnie dlatego Mateusz mi masuje mi te plecy i jest mi 1000 razy lepiej, kiedy właśnie on mi je wymasuje i te mięśnie trochę puszczą i już nie są tak twarde jak kamień, jak skała, bo to właściwie do tego mogłabym porównać. A teraz zmykam na moją przyjemność i <laughs> na prezencik, który otrzymałam od moich kochanych dzieciaczków. I jeszcze raz tu chciałam im za to podziękować i oczywiście mojemu mężowi, który to wymyślił, bo nasze dzieciaczki są jeszcze zbyt małe, żeby wymyśleć, ale Mateusz stanął na wysokości zadania. Wiecie co, muszę wam zdać relację, bo to było coś cudownego. Makijaż jest totalnie, wiecie, zjechany, bo wiecie, jak leżałam głową <laughs> w piasku, że tak powiem, na ręczniku, to się starł, ale to nieważne. To, jakie to było cudowne i piękne. Czasem warto zrobić coś dla siebie. Dzięki, Mateusz, jeszcze raz i moje kochane dzieciaczki. Naprawdę było dla duszy i dla ciała coś wspaniałego.
No to się cieszę, że prezent od dzieci się sprawdził.
I tak, bardzo się podobał, sprawdził i powiem wam szczerze, że powinnam robić to częściej, tak sama dla siebie.
Takie talerzyki. Proszę.
Jak na solenizantkę przystało.
Do pracy, rodacy, nie zwalniamy tempa. Wczoraj zrobiłam szaszłyki, dzisiaj robię krupnioki, czyli kaszankę.
Kaszan.
Zawsze mam z tym problem. Po prostu tak się przyzwyczaiłam, że to jest krupniok i zawsze muszę się chwilę zastanowić, jak jest po polsku.
To jest krupniok.
Kaszanka i włóczanka, a tak jest krupniok i żywlok.
Żymlok.
<laughs> No, więc moje kolejne popisowe danie, czyli krupniok z kiszoną kapustą, będą szaszłyki, no i oczywiście kiełbasa, bo kiełbasa to jest królowa grilla. No i chyba nikt inaczej nie powie.
No. No tak.
Kiełbasa jednak, wiecie, wszyscy, o, kiełbasa to tak nudno, a potem, bo już kilka razy to było przetestowane, wszyscy na ta kiełbasa się ciepią i jednak każdy chce tą kiełbasę z tego grilla. Dobra.
Włoski umyte.
No właśnie, bo jeszcze taki jestem w takim, wiecie, ale to tam, wiecie, znacie mnie, nie? Chyba nikt się nie przestraszy. <laughs>
Dzień dobry.
Auta.
Tak, Hanuśka, co dzisiaj jest za dzień? Środa. I co jest dzisiaj za święto?
Mamy.
Mamy święto, mama ma urodziny.
I będę jej bardzo głośno 100 lat, bo mam bardzo dużo siły i będę tak śpiewać 100 lat!
My od rana, jak widzicie... <laughs> No, jak widzicie, my od rana działamy. Miłoszek został w domu, my jedziemy po kwiatuszki. W sumie przyjechaliśmy, idziemy teraz już po kwiatuszki. Później idziemy odebrać ciasto. Jedno odbierzemy, jedno mama upiekła. No i później się zabierzemy za jakieś leciuteńkie dekoracje. Ale najpierw wybieramy kwiatuszki, tak?
Tak. I niebieskie.
To ci się podobają?
Tak, te najbardziej.
No ładne są, ale to jak będziesz miała urodzinki, to obiecuję, że ci takie kupię. A dzisiaj kupujemy mamie, tak?
Proszę. Tylko związać, tak?
Tylko związać poproszę. Mamy kwiaty. Lilie, Paulinka sobie zażyczyła i w sumie ostatnio jest faza na lilie. Więc są lilie. Haneczka ma jeszcze trochę sznurka na baloniki, na dekoracje, nie?
A mi się podobały te niebieskie i różowe.
No to kupimy. Tędy myszka, tam jest parking. No i idziemy. Jeszcze odbierzemy tartę i do domciu. Tarta odebrana. Tu myszka za mną. Zobaczcie. Nie wiem, czy widać, ale zobaczcie później. Wracamy do domciu.
Cześć, dziękuję kochanie. Jakie piękne kwiaty.
Wszystkiego najlepszego, mamo.
Dziękuję. <laughs> Chodźcie. Ale piękny.
Paulinka już swoje kwiatuszki wsadziła do wazonu. Zabraliśmy się za leciutkie udekorowanie ogródka. To jakieś... No, Miłosz też pomagał, miał taśmę. <laughs> Widzicie, jakieś baloniki, gwiazdeczki, trójkąciki i tam napis Happy Birthday.
Wiecie, jak to jest? Oni zawsze tak pomagają, że wszystko trwa 10 <laughs> razy dłużej.
Tak!
No i jesteśmy trochę w lesie, nie?
Trzeba rozkładać stół. O.
Jaki rozkładać stół?
No bo goście muszą gdzieś siedzieć. Bo w domu będą siedzieć, a tu sobie wyjdziemy potem, jak ktoś będzie chciał na dwór, wiesz?
No.
Bo wiecie, jak to jest z pogodą. Albo słońce, albo znowu za chwilę wyleciał deszcz i co? <laughs> Więc najbezpieczniej rozłożyć ten stół cateringowy, który mamy w domu, a tu mogą sobie tak, wiecie, na chillaucik wyjść i posiedzieć.
I pamiętacie, że trzeba jeszcze serwet, który ja miałam urodziny i rozłożyłaś serwet na ten duży stół bardzo.
Tak, masz rację.
No to tak.
Mam ten serwet.
No.
Taki kremowy.
No.
Miłosz usiadł na to.
Pięknie krzesła rozłożone, Haniu. Dziękujemy za pomoc. Stół już jest. Trzeba go nakryć serwetem i jedzeniem powoli. Jakimś tortem, ciastem. Goście już powoli przychodzą. Pierwsi goście. Już po sesji na tle napisu.
Tak, trzeba, wiecie, że na pamiątkę. Kiedyś sobie zobaczę, jak będę miała 41, jak to było, jak miałam 31.
No, ale patrzcie, jak żonka mi się prezentuje.
A właśnie, dobra, dobrze, że zacząłeś ten temat. To jest właśnie ta sukienka, o której Wam mówiłam. Znaczy tylko było w ostatnim vlogu, że ją odebrałam ze sklepu.
No.
I to właśnie jest ona, Reserved, 119 zł. W promocji była. I jeszcze miałam Wam powiedzieć, jak w ogóle się to stało, że ją kupiłam. O, ona jest taka jak Merlin, <laughs> że jak podwieje, to trzeba uważać. Sąsiadka mi o niej powiedziała. <laughs> Przyszła, tak dobrze mieć sąsiada.
Jak dobrze mieć sąsiada.
Przyszła do niej paczka i wiecie, tak stałyśmy z dziećmi i ona mówi, a dobra, obejrzę, co tam przyszło, jak to wygląda na żywo, no bo wiadomo, zakupy przez internet. I ją wyciągnęła i mówię, kurde, fajna jest. I mówię, mogę ją wziąć, przymierzę sobie. No i przymierzyłam, widziałam, że mi pasuje i po prostu zamówiłam sobie kolejną sztukę. I będziemy teraz z sąsiadką takie same. <laughs> Dagmara, pozdrawiam. No kochani, wszystko co dobre szybko się kończy, goście już poszli, ale fajnie, spędziliśmy czas, poświętowaliśmy. Bardzo się cieszę, że jednak zdecydowałam się wyprawić te urodziny. Zobaczcie, ile ja mam tu prezentów, kwiatów, ale nie czas teraz na przyjemności. Ostatnia robota tego dzisiejszego dnia, czyli sprzątanie. Muszę, wiecie, pochować tą żywność, która została. No i poskładać wszystko do zmywarki. Tak czy inaczej, bardzo dobrze, że te zmywarki istnieją, bo to były czasy. Ja sobie przypominam, jak moja babcia wyprawiała urodziny i to na dużo więcej osób, a nie było zmywarek i wszystko trzeba było myć w rękach. Wiem, jak po prostu to czasem trwało kilka dobrych godzin, żeby to wszystko doprowadzić do porządku, a teraz ja to szybko myknę, do zmywarki włożę, już tam jest, widzicie, przygotowana, otwarta, czeka na mnie pusta, <laughs> więc mogę ją załadować. Ale nas jeszcze czeka właśnie dzisiaj jedna sprawa. Mateusz jutro jedzie w delegację. Mam nadzieję, że tylko na jeden dzień, bo może to się przedłużyć do 2 dni, ale jestem dobrej myśli, że tylko na jutro, no ale on się musi spakować, bo gdyby się miało przeciągnąć, no to musi coś mieć. Więc on jeszcze nawet nie jest spakowany, a mamy już godzinę 22, więc to dzisiaj będzie długi wieczór. Więc zabieram się za robotę. Długi, ale bardzo szczęśliwy, bo wszystko fajnie się udało. Tak jak mówię, fajnie spędziliśmy czas i bardzo się cieszę, że właśnie się zdecydowałam wyprawić te moje urodziny. O, zobaczcie, jakie tu jeszcze mam piękne kwiaty.